Hej, witajcie! Jak widać, zima odrobinkę puszcza, ale nadszedł czas, żeby porozmawiać o tym niedocenionym zegarku. A jest to Casio G-shock G W N tysiąc. Moje pierwsze spotkanie z modelem Casio G W N tysiąc nastąpiło w wakacje ubiegłego roku. Na grupach zegarkowych zauważyłem piękne zdjęcia tego oto zegarka. I sobie tak myślę, jaki to jest piękny zegarek. Że zegarek jest stosunkowo z, ze średniej półki cenowej, to sobie myślę, a co, może sobie kupię, może sobie zrobię prezent, wypróbuję, jak, jak ten zegarek się nosi. Porobię sobie też fajnych zdjęć troszkę z zegarkami, bo wiecie, my jak kolekcjonujemy te zegarki, to mamy takiego hopsia na punkcie robienia zdjęć zegarkom. Bardzo ciekawa <laughs> rzecz. Aczkolwiek jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, to zapraszam na grupy zegarkowe. Tam na pewno zobaczycie masę pięknych zdjęć z zegarkami, nie tylko G-Shockami, ale również innymi. Bo są dwie grupy, są, jest grupa zegarki, jest też grupa typowo dla G-Shock. Ale wracając do tematu. No i tak, ten zegarek postanowiłem kupić. No dobra, dogadałem się ze sprzedającym. Pozdrawiam Cię oczywiście, bo jest na grupie kolega. No i, no i już posiadam, jestem w posiadaniu tego oto fajnego zegarka. Dlaczego ja mówię, że ten zegarek jest niedoceniony, moi drodzy? A dlatego jest ten zegarek niedoceniony, ponieważ jest to taki G W G tysiąc w ciutkę mniejszym i innym wydaniu, ponieważ jest to Gulfmaster, czyli nie jest to Mudmaster, czyli nie ma tej odporności, natomiast Gulfmaster z funkcjami G W G tysiąc, czyli ten zegarek posiada wszystko to, co G W G tysiąc, oprócz szkła szafirowego oraz czyli zapisów wysokościomierza. Aczkolwiek moim zdaniem prywatnym, własnym zdaniem, funkcja jest naprawdę rzadko używana przeze mnie osobiście. W wielu zegarkach jest ta funkcja. Ja Wam powiem szczerze, używam jej raz w roku. Także myślę, że to nie jest aż tak, aż tak ważna funkcja. Bardziej brakuje mi w tym zegarku szkła szafirowego. Ale jeśli się uważa na ten zegarek i też te szkło jest tak schowane, nie wiem, czy to jest widać, pod tym metalowym bezelem, który o dziwo jest bardzo drogi jak na ten zegarek, to powiem Wam szczerze, że niełatwo jest zarysować takie szkiełko.
Poprzez zasilanie solarnej Multiband sześć zegarek jest praktycznie bezobsługowy. Ten zegarek może nie posiada szkiełka szafirowego, może nie posiada funkcji zapamiętującej nasze wartości wysokościomierza, natomiast ten zegarek posiada pływy morskie oraz ten zegarek posiada fazy księżyca, moi drodzy, tak. Czyli ten zegarek posiada tak naprawdę więcej niż nasz flagowy Moodmaster G W G tysiąc. A w zasadzie są to moim zdaniem identyczne zegarki, tylko różnią się oczywiście całkowicie innym wyglądem. Koronka, funkcje są prawie że identycznie sterowane w taki sam sposób. Tarcza tego zegarka, w zależności od wersji kolorystycznej, ma y, oczywiście różne kolory wskazówek, ma różne y, odcienie, y, zarówno y, ciemne, jak i białe indeksów. Y, Zegarek posiada również pływy, co ciekawe. Oczywiście G W G tysiąc nie posiada pływów, a ten zegarek pływy posiada, czyli tak jakby posiada więcej niż nasz G W G tysiąc Moodmaster. Moi drodzy, jedyną rzeczą, do której mógłbym się przyczepić, to jest brak takiej wypustki na zakończeniu paska, co powoduje, że szlufka jest oczywiście stosunkowo duża w tym pasku, znaczy się stosunkowo szeroka. I, i my nie mamy, na przykład w Moodmasterach mamy na, na zakończeniu paska tak, taką wypustkę, która zapobiega wysuwaniu się paska ze szlufki. No w tym modelu, w Gulfmasterze akurat tego nie mamy, co, do czego mógłbym się przyczepić, ponieważ z tej szlufki może nam się wywinąć pasek, co za tym idzie, może nam się sam zegarek rozpiąć. Natomiast to też w gruncie rzeczy zależy od grubości naszego nadgarstka. Jeżeli mamy ten nadgarstek chudy, no to wiadomo, że to się na pewno nam nie stanie. Natomiast jeśli ktoś ma mega, mega gruby nadgarstek, no to może się z tej naszej szlufki, akurat w tym przypadku to jest, to może tego tak nie widać. Ja też zastosowałem tu trochę mniejszą szlufkę niż być powinna, bo była jeszcze większa szlufka. No i to również powodowało, że ten pasek tak trochę latał w tej szlufce. No to może do tego mógłbym się naprawdę przyczepić, bo powiem Wam szczerze, że pasek jest stosunkowo cienki, jeśli chodzi o ten model. Naprawdę pasek jest cienki, jest bardzo gumowy, ale przez to jest również mega wygodny. W Moodmasterze pasek jest niestety gruby, no i niestety jest niewygodny i nie jest elastyczny. Ten jest naprawdę bardzo elastyczny, jest bardzo wygodny. Natomiast jak walczyć z problemem tej braku tego wypustu na, na końcu paska? Po prostu tak jak myślę, że tak jak ja, założyć mniejszą szlufkę i będzie wszystko ok. Zegarek Gulfmaster G W N tysiąc posiada koronkę jak G W G tysiąc, z tym, że koronka nie jest zakręcana w taki oto sposób, że kręcimy, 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 tylko po prostu na zasadzie zegarka G P W tysiąc. Po prostu przekręcamy. Jest taki jeden moment od do, żeby koronkę zablokować i odblokować. Jest to moim zdaniem o wiele łatwiejsze rozwiązanie niż w G W G tysiąc. Zegarek posiada oczywiście świetne podświetlenie, bardzo ładne i bardzo wyraziste, bardzo mocną diodę L E D, co jest bardzo dużo zaletą tego zegarka. No to może nadszedł czas, aby powiedzieć, ile ten zegarek waży oraz jakie posiada rozmiary.
Jeśli chodzi też o ten zegarek, jest też e, niestety taki minus tego typu, że żeby wymienić w nim bezel, no to trzeba już naprawdę mieć sprawne rączki i trochę pojęcia o tego typu majstrowaniu w zegarkach. Dlaczego? Dlatego, że mój kolega <laughs> oczywiście miał problem z tym zegarkiem, no, w takim sensie, że po prostu podczas nieumiejętnego ściągnięcia bezela powyginał przyciski. No, dlatego trzeba troszeczkę uważać, jeśli chodzi o tego typu zegarki. Moim zdaniem z zegarka G W G tysiąc jest o wiele łatwiej ściągnąć bezel, ale to może być tylko moje zdanie. Natomiast z takich modeli jak G W dziewięć cztery zero zero, czy tak zwana popularna kostka, nawet kosa G A sto, mówię tu cały czas o G-Shocku, bardzo łatwo się ściąga bezele, jak również wymienia paski. Natomiast w tym zegarku wyjątkowo jest to utrudnione, moi drodzy. Także jeśli ktoś nie ma sprawnych, takich sprawności manualnych do tego typu operacji, to radziłbym, żeby ten zegarek kupił w takim kolorze, w jakim ma i w takim go po prostu użytkował. Więc szukać ładnego, zadbanego egzemplarza i użytkować go w takim kolorze, w jakim jest. Chyba że mamy zdolności. Natomiast jeśli ich nie mamy, no to mówię Wam, że naprawdę można tu więcej uszkodzić w tym zegarku niż mieć z tego, jak to mówią, przyjemności, że będziemy mieli zegarek w innym kolorze, ale już z uszkodzoną koronką, czy też przyciskami. Także nie polecam zabaw osobom niedoświadczonym przy tego typu zegarku. Jak powiedziałem, zegarek posiada sensory, a więc mamy tutaj kompas, mamy tutaj wysokościomierz, mamy tutaj barometr, mamy tu temperaturę. Sensory działają identycznie jak w modelu G W G tysiąc, jak i również w innych modelach G-Shocka. Co należy podkreślić, sensory są bardzo dokładne. Akurat w tym modelu, ja robiłem testy już tego modelu, również modelu G W G tysiąc, również naszego Romka. Wcześniej na kanale moim to jest. Jeśli ktoś jest zainteresowany, możecie sobie odszukać ten film. Ale wracając do tematu. Naprawdę ten zegarek wypadł pozytywnie. Moim zdaniem naprawdę pozytywnie i naprawdę dokładnie. Także jest pod dużym zdumieniem, że naprawdę ten zegarek posiada naprawdę sensory bardzo czułe i dokładne.
Powiem Wam szczerze, miałem problem z G W G tysiąc kalibracją kompasu. Tu już nie miałem żadnego problemu. Nie wiem, może to też poniekąd jest akurat taki egzemplarz mi się fajnie trafił, ale to jest kwestią sporną, jak to mówię, do wytłumaczenia. A jakie mamy rodzaje tych G W N tysiąc zegarków, naszych Gulfmasterów? Jakie my mamy rodzaje? No zobaczcie. A jak wygląda set, czyli pudełko od naszego zegarka G W N tysiąc? Jak wygląda set, czyli pudełko oraz puszka od naszego G-Shocka G W N A? No akurat w tym przypadku jest dos-, dość podniszczone te pudełko, no ale wiadomo, zegarek nie jest już pierwszej nowości, więc pudełko również nie będzie. E, mamy oczywiście standardowo pap-, papierologię, kartę G-Shocka, instrukcję. Oczywiście nie w języku polskim, tylko w językach, e, europejskich, jak to mówią. E, no i mamy, e, oczywiście to, co najważniejsze, czyli metalową puszeczkę, która jest prawie w każdym modelu G-Shocka. Tu jeszcze była taka czarna, bo te czarne to były raczej takie dawniejsze zegarki.
W późniejszych terminach te puszki również zmieniały kolory. Oczywiście nie mówię, że każdy set tak wygląda, ponieważ wersje specjalne niektórych zegarków posiadają inne sety wyjątkowe, czy też wersje rocznicowe, czy wersje limitowane. Ale akurat w przypadku G W N-a i wersji, tej wersji zegarka, no to właśnie set był, jak to mówią, standardowy. No i mamy nasz oczywiście nasz zegarek na gąbce. Zegarek, mimo że ma kilka lat, jest naprawdę zadbany. Też nie ukrywajmy, to są zegarki, które się tak szybko nie niszczą. Przecież to jest G-shock, prawda? Chociaż z drugiej strony zajechać zegarek można każdy. Ale moim zdaniem, jeśli ktoś kupuje droższy zegarek, raczej o niego dba. Więc tak wygląda set od zegarka Casio G-shock G W N tysiąc. A może sobie teraz porozmawiamy trochę o funkcjach tego zegarka. Zapraszam. Dzisiaj w warunkach czysto polowych, ponieważ znajdujemy się na otwartej przestrzeni, opowiemy sobie o funkcjach tego oto zegarka. Tylko mam pewne zastrzeżenia co do, że na naszym szkiełku światło będzie się troszkę odbijać, ale jakoś myślę, że sobie z tym poradzimy. Dobra. Zegarek ma oczywiście sensory, czyli tak. Podświetlenie, no to standardowo włączamy prawym górnym przyciskiem. Może tu będzie lepiej. O, to na pewno. Widzicie? Jest to bardzo silna dioda L E D. Ja Wam pokażę, jak to działa w ciemności. A teraz w tym momencie przejdziemy sobie do sensorów, które włączamy prawym dolnym przyciskiem. Mamy oczywiście altimetr, czyli wysokościomierz. Aby dokonać kalibracji, czyli wprowadzić wysokość, na której się znajdujemy, musimy oczywiście zwolnić koronkę, wyciągnąć koronkę. No i możemy sobie teraz wpisać, a tak naprawdę ustawić żądaną wysokość, na której się znajdujemy. Żeby zabezpieczyć koronkę, musimy koronką trafić yy, tym czerwonym w czerwone. Oczywiście może to być w różnych kolorach, w zależności od koloru bezela oraz od wersji zegarka. W ten sposób koronkę zabezpieczamy. Po prostu przechodzimy, przyciskamy i przesuwamy ją do, do drugiego punktu. Dobra. Dalej, następnym mamy temperaturę. Oczywiście również kalibrujemy w identyczny sposób koronką. Temperaturę oczywiście mierzymy po zdjęciu zegarka z ręki i położeniu na dobre kilka minut w miejsce, w którym nie będzie na zegarek oddziaływać temperatura inna niż otoczenia. Dalej mamy barometr. Jest to akurat tysiąc sześć hektopaskali. Mamy oczywiście wykres barometru.
Dalej mamy nasz kompas. Wszystko identycznie działa jak w innych modelach G-Shocka. No i dalej z powrotem Ultimate. Dobra, teraz wychodzimy lewym dolnym przyciskiem. No i mamy oczywiście datę, mamy dzień tygodnia, miesiąc oraz dzień. Mamy również wykres barometryczny, miesiąc oraz dzień. Mamy również czas cyfrowy. Wszystko zmieniamy górnym lewym przyciskiem. Również World Time, czyli naszą drugą strefę czasową. Age, czyli fazy księżyca. No i z powrotem mamy dzień. W naszym G W G tysiąc nie mamy aż tyle możliwości, jeśli chodzi o wyświetlacz podczas timekeepingu, który nam pokazuje czas. Dobra, jedziemy dalej. Dolnym lewym przyciskiem przechodzimy do World Time. Tutaj mamy oczywiście dane strefy czasowe. Możemy sobie ustawić dowolną strefę czasową. W tego typu zegarkach do ustawiania służy nam koronka. My mamy w tym momencie ustawiony Nowy Jork. No i tak jak zostanie. Wciskamy koronkę, potwierdzamy i zabezpieczamy koronkę. W bardzo fajny sposób. Mi się bardziej ten sposób podoba, o wiele bardziej niż w Moodmasterach, żeby tę koronkę po prostu przykręcać. E, dobra, jedziemy dalej. Dalej mamy tide, czyli, czyli yy, pływy, czyli nasze pływy. Oczywiście na zegarku, nie wiem, czy zauważyliście, tide. Yy, również mamy L, H i L. I ta strzałka pokazuje nam, oczywiście H to jest jak najbardziej przypływ, L to jest przed przypływem, T L po lewej stronie, natomiast T L po prawej stronie to już jest tak jakby odpływ, czyli pokazuje nam, że zbliża się przypływ. O i oczywiście mamy godzinę, w której ten przypływ będzie. Oczywiście możemy to również ustawić i konfigurować w dowolny sposób poprzez koronkę, ale już na razie nie będziemy tego robić. Kolejne przyciskamy, mamy stoper. Stoper działa na identycznych zasadach jak w innych zegarkach tego typu. Gubi mi ostrość niestety, no ale jesteśmy w warunkach polowych, więc też nie będę się mocno zagłębiał w te tematy. Chcę Wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda. Yy, tylko że tutaj kasujemy akurat yy, górnym lewym przyciskiem, czyli też troszeczkę może i na inne sterowanie, ale nie wszystkich funkcji. Dobra, jedziemy dalej. Dalej mamy timer. No timer to również, widzicie, też możemy sobie ustawić, natomiast tego timera nie ustawimy również do połowy minuty czy do sekund, tylko to jest tak akurat, nie wiem, kto to wymyślił i jak to jest zrobione, że my ustawiamy sobie do pełnych minut. Zaraz zobaczymy górnym, nie, dolnym. Czekajcie, jak to się... Nie możemy, widzicie? Możemy ustawić tylko do pełnych minut i jeszcze do sześćdziesięciu minut, czyli tak naprawdę do pięćdziesięciu dziewięciu minut setnych. No ale dobra, zostawimy na minutę. No to jest trochę wada tych zegarków, że ktoś nie pomyślał, że timer powinno się również móc ustawić na trzydzieści sekund. No trochę szkoda, bo na przykład na siłowni byłoby to wykorzystywane podczas krótkich treningów. No, nie zawsze trening musi trwać pełną minutę, czy dwie, czy więcej. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy alarmy. Oczywiście mamy tak alarm wyłączony. Mamy, moment, bo to gubi mi strasznie to ostrość. Alarm off, alarm trzeci, czy mamy cztery alarmy, pięć alarmów oraz sygnał pełnej godziny. Dobra, idziemy dalej. R C, czyli jest to synchronizacja z zegarem atomowym. Mamy godzinę oraz datę, kiedy zegarek się sam synchronizował z zegarem atomowym, bądź był synchronizowany manualnie. W tym przypadku akurat synchronizuje mi się sam bez żadnego problemu. No i przechodzimy z powrotem do timekeepingu. Może ja bardzo krótko i bardzo tak mało zrozumiale, co dla niektórych opowiadam, natomiast nie chcę się tu już rozwodzić na temat tego zegarka jakoś mega nie wiadomo ile. Po prostu chcę Wam mniej więcej zobrazować, jak te funkcje w tym oto zegarku wyglądają. Od tego są oczywiście top poradniki. Jeśli będę miał taką możliwość, będę Wam dodawał w poradnikach pewne funkcje i porady. Już wtedy bardzo szczegółowo się do tego zagłębiał i pokazywał Wam wszystko. No i to jest w zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć na temat funkcji tego zegarka.
Moi drodzy, chciałem dzisiejszy odcinek nagrać w hołdzie temu zegarkowi, ponieważ był to jeden z moich najlepszych zegarków. Ale niestety, jak to wiadomo, musimy coś poświęcić na rzecz czegoś innego. Coś do mnie nowego niebawem dotrze. Oczywiście będą o tym testy. Więc muszę ten zegarek poświęcić. Ten zegarek prawdopodobnie dzisiaj właśnie, po nagrywaniu tego filmu. Dlatego teraz jesteśmy w trakcie nagrywania. Po prostu poleci w świat do nowego właściciela i mam nadzieję, że będzie go bardzo cieszył. Dlatego też pragnę nagrać ten film dzisiejszy na pamiątkę tym wspaniałym zegarku G W N tysiąc Gulfmasterze. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy tego typu Porozmawiajmy o zegarkach, jak również na testy zegarków. Oczywiście będzie cieplej, będzie szło ku wiośnie. Tych testów będzie o wiele, wiele więcej. Na chwilę obecną, sami rozumiecie, mamy pogodę jaką mamy i tak się staram dla Was nagrywać dużo, jak najwięcej mogę. Jeśli jesteście fanami zegarków, zapraszam Was na grupy zegarkowe na Facebooku. Linki do tych grup macie w opisie filmu. Właściwie to w każdym filmie wrzucam. Każdego mojego filmu macie linki do grup zegarkowych. Jak również będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał, o ile oczywiście się Wam podoba to, co ja tworzę, to, o czym mówię i w jaki sposób mówię. Przede wszystkim temat zegarków. Będzie mi naprawdę niezmiernie miło, również jak dacie łapkę w górę. To bardzo mnie motywuje do działania i do tego, żeby nagrywać Wam filmy o zegarkach. Także trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was z G W N M tysiąc i do następnego filmu. Hej!